Cześć, z tej strony dodomin i witam was już w drugim odcineczku z gry The Witness. I jesteśmy przy tej dziwnej, kurde, dziwnym, dziwnym budynku i mamy jakąś nową zagadeczkę, widzę. E, co to? Aha, no to... Czyli teraz mamy takie odbicie jakby lustrzane, czyli z dwóch idzie naraz. To jest jeszcze nie włączone, okej, tutaj też nie. Czyli... Tak, tu. Okej. To jest jeszcze łatwe. Okej, weź się jakoś przybliż. To już widzę, że... Nie, powiem wam tak, nie lubię robić takich rzeczy, jak to jest przerwane. Najpierw muszę patrzeć na jedno, patrzę, coś nie działa. Myślę sobie, o Jezus, o co chodzi, nie? A to na razie się udaje. Właśnie, a propos tego, tak patrzę, że zrobiłem tak i e, czemu nie działa? A, co jest, co jest? I tak patrzę na drugie, a no tak, tam jest zamknięte. Ja nie lubię takich rzeczy, ale tutaj jest właśnie, to trzeba w górę, tak, pyk, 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 pyk. To jest takie podzielna uwaga, nie lubię tego, bo mnie oczy bolą strasznie. Okej, co my tutaj mamy? Tutaj można wyprowadzić dwa? Być może... Okej, wow. Ej, tu coś jest. Jakby... Jakby, nie wiem. Coś tu jest, a jakby... Bo tu widać, widzę, że... O Jezus, czemu tak mnie wywaliło? Widzę, że to można zrobić ki- na kilka sposobów. Chciałem też ogarnąć ten drugi, bo może to coś da. Może się włączy ta płytka, bo ona tam chyba kabel miała, czyli się może włączyć. Nie, nie może. Tu w ogóle penis X D. Okej, ale idziemy dalej, idziemy dalej. Mm. I co mamy tutaj? Tutaj jest, o Jezus, dobra, łatwe. To, no przejdź. Tu jest też łatwe. Tu jest... Mm, też łatwe, dobra. I na drugą stronę. Tak, na drugą stronę. O Jezus. I robimy siuk, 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 pyk, sandbash, mur, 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 mur. A, o shit, no nie, zepsułem. O nie, myszka! Miałem, zapomniałem ją przekalibrować jakoś normalnie, żeby mi działała. Wredna mycha.
Jak to ma działać? Tak, a, dobra, teraz powinno. Yy, ładnie, kurde, no nie pójdzie mi ładnie, no bo nie pójdzie. Yy, jakby tak, o, dobra, udało się. I tu mamy kolejny dźwięk. Dobra. Dobra. Też nie będę nic za bardzo mówił, bo też się skupiam na tym. Bo będzie jeden błąd, wy napiszcie, ej, bo to tak trzeba było zrobić, ale nie tak. No właśnie, propos tego, co trzeba było zrobić. Ja pierdzielę. Co? Co? Jezus Maria, moje oczy. Krwawią. Krwawią na maksa. O! O! O, nieźle. Dobra, czy się włączyło to? Nie. A też widziałem, że tam można na górę wejść, więc to zaraz sprawdzimy. Bo to gdzie poszło? A, to idzie tu, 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 tu. Jakoś tam. Ale tutaj też się jakoś na górę da wejść, z tego co widzę. Tak. Jakby... Mm, jakby tu. O właśnie. O właśnie, tutaj. Dobra. Mm. I co my tu mamy? Tutaj chyba nie ma nic. Nie, a tam jest w ogóle chyba też ten totem? Co był wcześniej taki, w wcześniejszym odcinku jakoś podobny znaleźliśmy i tu... O, tu coś jest. Okej. Okay. Jak to działa? To działa tak, to się włączyło? Nie. To jakby do wody wchodzi. Mm. Dziwne. Dobra, ale biegniemy dalej. Rozwiązywać zagadeczki, które zaraz pewnie się okażą tak trudne, że nic już nie zrobię. Dobra, lecimy dalej. Nie wiem, w sumie też nie, nie patrzyłem, ile ludzi odcinków z tej gry wzięli. Wiem, że Far Cry trwał trzydzieści odcinków, więc to tak nie jest, że myślę, że to nie będzie, myślę, że to będzie bardzo razy mniej od Far Cry'a. Tak sądzę. Okej, i tu mamy coś. Tu mamy... O, to mamy tylko z jednym, to nie jest... O cholera. No właśnie, tu mamy z jednym, ale to i tak jest źle. No i teraz patrzcie na mnie. Dzban przyszedł. Yy... No to wygląda jakby trzeba było. Tak jak... O, o, o! Mam to. I've got it. Okej, otwarte. Mm, I co my tu mamy? Tego to jest zamknięte. Więc tu jest, widzę, kabel leci. Tutaj też jest zamknięte. Tu też. A to? Tam coś jest. Okej. Tylko jakby to... Tu jest.
What the fuck. Dobra. Mm, o, tu się chyba da się przejść. Dobra. Tak, tak, tak. Tutaj coś. Nine. Tu nic nie ma. Okej, i co my tu mamy? Mm, czy to trzeba tak górami? Jakby... Tak, to chyba trzeba górami. Mm, czyli tak, bo to jest odbicie. Nie. Yy, to na pewno jest tak, tak. A, a, bo to teraz od góry to też leci. Okej. Mm, gdzie to leci? Tutaj. Tutaj są dwie zagadki, co? To dziwne, chyba że się tam to coś otworzy, to też tak może być. Dobra, tu jest chyba jedna skała. Nie. Czy to chodzi o tamte skały? Hmm. Chyba chodzi o te skały. Tak to wygląda. Tak, to chodziło o tamte skały. Dobra, takie na zmylonku trochę widzę. Boże, jak mi to szybko idzie. Chyba tą grę szybciutko skończę. No chyba, że zaraz się okaże, że jakiś rozpisiec będzie. Dobra, to też jest łatwe. Mm. A tutaj? Mm, a tutaj jak ja mam to zrobić? No nie, to? Nie, to nie wyjdzie. A może... Może tak? Palmy? Czy jest jakiś pomysł? Palm. O! Czyżby to był to? Czyżby to było... Tak, to jest to. Wow. Co mi to daje? Nic mi to nie daje, kompletnie. Dobra, może... A może tam się, tam to się odpaliło? Też tak może być. Czekajcie, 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 trzeba sprawdzić. O, jakby? Jakby to zniknęło. Czekajcie, trzeba... To trzeba sprawdzić. Detektyw Dodoś musi to sprawdzić. Bo mnie ciekawi. Coś tu powinno być. To jeszcze jakoś tutaj dziwnie wygląda. Nie, niestety. Szkoda. Dobra, biegniemy dalej. Dalej, dalej, dalej biegniemy. Trzeba się wrócić. O nie, najgorzej. Najgorzej. Mm, też jak to trzeba też, bo tam było wyłączone. Czyli mm, jakby to z tej strony dojść po prostu. O, tutaj coś, to jest chyba to. Tak? Tak. Okej, to... O nie, czy ja będę musiał... Czy to będzie takie zwyrodnialstwo, że ja mam jeszcze po tych kropkach tutaj lecieć? O my god. O, ma... o nie, nie. Nie! Why? O no. Honey.
No. No, honey, why are you, why? Tak? Nie, to musi lecieć tu na pewno. O! Dobra. O nie. O nie, czy to trzeba będzie jakoś... No i właśnie, tutaj muszę patrzeć. Mm. To czekajcie, odwrotnie. Zaczniemy od tego i pójdziemy normalnie. Jak to się iść powinno. Trzeba to przechytrzyć. Trzeba być... Przechy... Trzeba przechytrzyć. No to na pewno musi iść tu, czyli to musi iść... No chyba, że jakoś... Tak, tak. Tak! Została ostatnia kropeczka. Niemowlaczka. Chyba, że tak, tak. <gasps> O kurde, udało się. Dobra. Mm, teraz kolejny. O, to było łatwe. Dobra, gdzie teraz? Po kabelkach, po kabelkach. To zastanawiam się, co tam to robił. Tak po prostu, żeby pokazać mi coś. Nie mam pojęcia. O nie. Aha, okej. Okej, czyli to tak, teraz są dwa kolory. Dobra, i ten, którym zaczynam, to jest niebieski, rozumiem, tak? Tak, ten, którym zaczynam, to jest niebieski. Dobra. Na początku to jest zawsze łatwe, zaraz się okaże, że będzie rozdupiec. To na pewno może zacząć... Jakby to tu zacząć... Nie, to trzeba chyba tak? Eee, czyli musimy zacząć stąd. Musimy zacząć stąd. Yy, I jakby pójść tak, tak, nie, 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 tak, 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 tak. Dobra. Mm, tutaj mamy jeszcze czarne kropeczki, przez które musimy przejść. O Jezu, czemu to tak mi dziwnie łazi? Mm. Okej, to co? To takie łatwe było? Dziwne. No nie, weź podłącz mi tu. Mm. Ej, czemu to takie łatwe? Jakby od tyłu to teraz leci? No właśnie, chciałem powiedzieć od tyłu. Chciałem powiedzieć od tyłu i na co to mi się udało? Na gówno. Nieszczęsne ochędóstwo, szmitesne. A jakby z drugiej strony... Nie, no musi być stąd. No chyba... Nie, w sumie nie musi być. W sumie można tak jakoś poprowadzić. Tak... Nie, nie, nie. Co? Nie, to trzeba stąd zaczynać. Na sto procent. Sztopro. Mm, dobra, dobra. Mm. O! Kurde, no nie! No nie. Mm. Jakby tak, tylko...
Nie. A już było blisko, było bliziutko. To mega blisko, tak. Nie, bo to musi przejść przez to. Tak, tak, tak. Nie, wtedy sobie zablokuję w ogóle drogę ucieczki. Znaczy to trzeba na pewno zrobić tą kropeczkę, o, tą gdzie teraz jest żółty. Właśnie trzeba ją zrobić na końcu, to już widzę. Yy, jakby to tak po prostu przejść tu. Mm. Nie. Yy, tego tak nie można. Na pewno trzeba przejść przez to. Na pewno teraz, czy może jakoś tak? Czy to na jedno wychodzi? To mi wygląda, jakby to tu... I teraz dupsko. Dupka. Żeby potem nie było gadania, że przeklinam. Dupka. O, a jakby... Tak. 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 No to to samo wychodzi. To nie wiem, to nie wiem, zostaje. Cholera jasna. Mm. No i tu też zostaje wtedy. Wtedy, no wtedy też zostanie jeden. Mm. A pójdźmy tak na hamidło. Krz, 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 krz. Nie. Bo to mm, jakby to mi wygląda na to, że trzeba było zostawić tu. O! I ona by wtedy mogła tak przejść sobie normalnie, ta linia. Czajcie. Tutaj. I to jakoś tak rozpętlić, rozpylić, zabić. Zabić nani, czy jak to tam się mówią te głupie z animów ludki. Nani oni takiego już gadają, z tego co pamiętam. A jakby tu, to też wychodzi na to samo, no. Kurwa, o, o, o. Tak, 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 please, please, please. Si, dobra, udało się. O Jezu, i teraz ostatnie, trzy po piętnaście minut. Dobra. Dobra. W następnym odcineczku zrobimy to wszystko, otworzymy bramy i zobaczymy, co jest za bramą, więc do następnego i siema!